Hej widzowie! Witam was na kanale. To jest mój pierwszy film. Bardzo się stresuję. Dlatego błagam, zostawcie dużo łapek w górę. To mi naprawdę pomoże i będę więcej filmów nagrywała. Nagram jeszcze z Brawl Starsa. Mogę nawet dzisiaj to zrobić. Ale pierwszy ten film, nie wiem, ile będzie trwać. Mam nadzieję, że nie tak długo, bo tak naprawdę to ja też, no wiecie. Nie chcę zbyt długo nagrywać. Miałam nagrać film z prywatnego serwera, ale by było za nudne. Dlatego stwierdziłam, że nagram po prostu stąd. Czekajcie, wszystkie tabliczki muszę wszystkie. Nie znam języka. Nie znam języka i koniec, kropka, nara. A w ogóle to słychać mnie? Widzicie wszystko dobrze? To jest mój pierwszy film, ja po prostu nie wiem. Może. Zmienię sobie stylówkę może. Nie, tą sobie daję. Która się nazywa Slay. <laughs> Nie, zwykły, klasyczny. O Boże, to mi ze świąt zostało. Normalne. Co to jest? Czemu to się nazywa Wika z Gen Z? To tak nie, Wika tak nie wygląda. Nie wiem. Nastolatka? No dobrze. Ten mi pasuje. Tutaj teraz hałasuję trochę, bo po prostu. Co my możemy robić? Nie mam zielonego pojęcia. Ale mafii przypominam, zostawcie subika, jeśli tu jesteście. Proszę. Dobijmy chociaż 300? <laughs> Błagam was. Bardzo was proszę. Wreszcie nagrywałam ten odcinek, dlatego że mamy 200 subów, ale wbijmy 300, proszę. Specjalnie dlatego nagrałam odcinek. I nagrywam. Wiem, że niezbyt wygląda, ale proszę, zostawcie subika dla mnie, takiej uroczej. <laughs> W ogóle nie jestem urocza, ale jestem urocza w zasadzie, ale no zostawcie subika. Proszę, proszę, proszę. Więc tak. Jeszcze muszę zobaczyć, jak się nagrywa shortsy, bo zawsze jak nagrywałam shortsy, to robiłam takie coś. Stawałam, pisałam i... Stawałam, pisałam, robiłam zrzut ekranu i dawałam na shortsa. No ja tak nie chcę. Ja wolę normalnie nagrać, że się mogę nawet ruszać, wiecie. Ruszać, ruszać, ruszać.
Po prostu chciałabym się. Jak na przykład nagrywam i na przykład, nie wiem, piszę, ja coś piszę czasami. Na przykład robię zdjęcie na przykład tego. I mówię, jest to jakiś trend i na przykład jestem muzykantem i drugi robię skin i robię zrzut ekranu konszabelantem. My muzykanci, konszabelanci, ale cringe. Dobra, nie, no to nie jest cringe w zasadzie. Dobra, nie umiem tego powiedzieć. Dobra, przestań tańczyć. No przestań. Dobrze. A wie... <laughs> Robimy coś? Na chwilę wyłączę mikrofon, dobrze? O kurczę! No nieźle. Wyłączyłam mikrofon, bo nie mogłam nacisnąć. Mogłam wszystko nacisnąć, ale wyłączyłam po prostu mikrofon. <laughs> Tutaj mi perfumy hałasują, bo ja je dotykam co chwilę. To ze stresu. Jakbyście tego nie jakbyście to widzieli, to nie wiem co, ale mi się teraz wszystkie ręce trzęsą. W ogóle jak zrobię jakiś błąd, ja się bardzo boję nagrywać. Nie, że boję, tylko się stresuję, że dostanę falę hejtu. Taką dużo. Kto to jest? Boże święty! Ej, co tu się dziwnego robi? Siu! I może komuś się włamie do domu. Co to jest? <laughs> Podobno są otwarte. To jest kilka ludzi w tym domu. Nie chcę. W kolejnym odcinku nagramy Brawl Stars. Ten film trwa 4 minuty chyba będzie trwał mój. <laughs> Nie wiem. Jak coś wymyślę, to może nawet godzina. Nie. Pół godziny. Tak zrobię, żeby trwał pół godziny. Już chyba nawet trwa. Nie. Siema. Czekajcie, włączę mikrofon. Elo, elo! <laughs> On z innego kraju. Przepraszam, że wyłączam mikrofon, <clears throat> ale tutaj jest mi pokazane. Po prostu jak wyłączę mikrofon, to dopiero coś widzę. Dlatego teraz nie mogę czatu wyłączyć, bo tutaj jest mikrofon i wyłączam mikrofon. Więc tak. <clears throat> Nie wiem, co ja mam w tym odcinku dla was robić, dlatego tak. <clears throat> Chciałabym naprawdę wam podziękować za te subiki.
Bardzo bym chciała wam podziękować, że wbiliście ponad 200 subów. Już to niedawno mówiłam, to było chyba dawno. No ale bardzo jestem zdziwiona i bardzo dziękuję. A więc tak, jeszcze ostatnie słowo. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Trwa bardzo krótko, ale dzisiaj może nagram jeszcze film z Brawl Stars. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa widzowie. Pamiętajcie o subiku.